Witaj na kanale Chodź na słówko. Wspieraj nasz kanał, aby otrzymać wcześniejszy dostęp do nowych nagrań, a także do medytacji w wersji bez muzyki. Możesz nas również słuchać w formie podcastu w serwisie Spotify. Link zostawiam Ci w opisie filmu. Dziękujemy, że z nami jesteś i współtworzysz to wartościowe miejsce. Ta medytacja skierowana jest do osób z ADHD. Jeśli podejrzewasz je u siebie, to stworzyliśmy cały materiał, w którym przybliżam Ci to zaburzenie i sposób, w jaki wpływa na życie. Film znajdziesz na naszym nowym kanale Efekt Człowieka. Link do niego znajdziesz w opisie. A teraz przejdźmy do medytacji. Medytacja bywa nie lada wyzwaniem dla osób z ADHD. Zmagają się one z przebodźcowaniem i natłokiem myśli. Właśnie dlatego stworzyliśmy to nagranie, żeby ułatwić Ci ten proces, a w te nieco trudniejsze dni uczynić go w ogóle wykonalnym. Wybierz wygodną pozycję. Możesz usiąść, położyć się, a nawet chodzić w trakcie, jeśli tak Ci wygodnie. Najważniejsze jest poczucie swobody i tego, że do niczego się teraz nie zmuszasz. Skup się na oddechu. Poczuj, jak powietrze swobodnie przepływa sobie przez Twoje ciało. Po prostu obserwuj rytm oddechu, bez próby kontrolowania. Zauważ, jak klatka piersiowa unosi się z każdym wdechem i opada z wydechem. Jeśli myśli zaczną wędrować, to zupełnie normalne. Po prostu skieruj uwagę z powrotem do oddechu.
Nie przejmuj się, jeśli twój umysł ciągle błądzi. To się zdarza. I wiem, że czasem może to być bardzo męczące. Ale im częściej będziesz medytować, tym łatwiej będzie ci zauważyć te myśli i powracać do skupienia. Wyobraź sobie swój umysł jako wzburzone morze. Myśli to fale, które ciągle się wznoszą i opadają. Medytacja jest jak cichy port, miejsce wytchnienia. Dzięki niej uczysz się nawigować swoją łodzią po falach, zamiast im stale ulegać. Teraz przejdziemy do ćwiczenia, które polega na tak zwanym uziemieniu sensorycznym. Pomoże ci ono przenieść uwagę z myśli na ciało i otoczenie, wyjść z głowy, w której tyle się dzieje. Rozejrzyj się i znajdź 5 rzeczy, które teraz widzisz. Może to być kolor ściany, kształt lampy, promień słońca.
Teraz cztery rzeczy, których możesz dotknąć. Faktura ubrania, dywan pod stopami, cokolwiek. Teraz trzy rzeczy, które słyszysz. Może tykanie zegara, szum za oknem, własny oddech. Dwie rzeczy, które czujesz swoim węchem. Zapach kawy czy świeżego powietrza. I teraz jedna rzecz, której smak możesz sobie przypomnieć. Nawet jeśli nic właśnie nie jesz, wyobraź sobie smak ulubionego dania, cokolwiek przychodzi ci na myśl. Jeśli masz taką możliwość, możesz zamknąć oczy i wyobrazić sobie, że jesteś w pięknym lesie. Niech to będzie twój idealny las. Może to być gęsty bór sosnowy, zielona łąka otoczona drzewami, a może egzotyczna dżungla. Pozwól swojej wyobraźni swobodnie kreować ten obraz.
Wsłuchaj się w te leśne dźwięki. Bez analizowania. Po prostu je przyjmuj. A teraz spróbuj wyłowić jeden konkretny dźwięk. Śpiew ptaka, szum wiatru, brzęczenie owada. Wybór należy do ciebie. Skup na nim całą uwagę. Reszta niech stanie się tylko tłem. Zobacz, jaki jest ten wybrany dźwięk. Czy dostrzegasz jego złożoność, czy stał się nieco mniej lub bardziej przyjemny? Jeśli myśli znowu odpłyną, co jest zupełnie normalne, możesz wybrać inny dźwięk, jeśli poprzedni przestał cię interesować. Pamiętaj, nie chodzi o to, by nie myśleć, ale o to, by zauważać, kiedy myśli się pojawiają i wtedy delikatnie wracać do skupienia. Możesz spróbować teraz przeskakiwać pomiędzy różnymi dźwiękami swoją uwagą, tak jakby były to owoce z drzewa, które chwytasz i przez chwilę im się przyglądasz.
A teraz wyjdź mentalnie z przestrzeni dźwięków lasu. Przenieś swoją uwagę do swojego ciała. Może czujesz lekki chłód na skórze, mrowienie w dłoniach, a może spokój i odprężenie w klatce piersiowej. Nie oceniaj tych odczuć, po prostu je obserwuj. Czy czujesz napięcie w ramionach, a może lekkość w brzuchu? Zauważ, jak te odczucia współgrają z obrazem lasu, który masz w wyobraźni. Czy dźwięki natury wpłynęły na twoje samopoczucie? Czy czujesz się bardziej uziemiony, spokojny, czy może pobudzony? I wróć uwagą do otoczenia, w którym się teraz znajdujesz. Jak się teraz czujesz?
Dziękuję Ci za Twój czas i za wykonanie tej medytacji. Już Twoja obecność tutaj to akt odwagi i troski o siebie. Każda chwila praktyki, nawet ta pełna rozproszeń, przybliża Cię do wewnętrznego spokoju. Do usłyszenia.